Patrzcie, uwaga. Uwaga, ale bijemy do boku, idziemy tak jakbyśmy ten, uwaga, środek mięśnia. Nie? Chwyć, patrz. Nie? Ale musicie uważać. W porządku? Chwyć, patrzcie, lekko zrobię. Nie? Tylko to już nie jest zabawa, to się raz, dwa zrobi i potem jest problem zdrowotny, także to się ciężko pokazuje, bo każdy, chodźcie bliżej, każdy oczywiście mówi, a może działa, może nie działa, tylko teraz tak, w którym momencie nie przesadzić, to jest najważniejsze, nie? Oczywiście końcówka żyła też delikatnie, wejście, ale głowa na bok, nie? Żebyś tej głowy nie dostał. Wejście, nie? Za każdym, możesz, możesz, o, nie? Czyli jak uderzysz, możesz podbić, wszystko, o, pociągnij do siebie, patrzcie, o, nie? Czyli w środek uda, pamiętacie, raz. I teraz uwaga, jak lekko zgiął, wchodzisz w staw skokowy, nie? Chwytacie, próbuję chwycić się za nogę, nie? Wejście. Ale najważniejsza jest pierwsza reakcja, lekko zrobię. Raz, chwyć, patrz, raz, nasada nosa, nie? Te punkty takie witalne. Uwaga, gdybym miał nisko tu, to świetnie ucho. O, obniżył głowę, tu. Nie? Obniżył głowę, to tak wszystko niesportowe, nie? A to jest fajne. O, nie zostają ślady. Czyli ten młotek, środek mięśnia. Patrzcie, gdyby coś nie wyszło, patrzcie. Tak, patrzcie, gdyby coś nie wyszło, nie? Pociąga cię, uwaga, goleń. O, i teraz idę, nie przejmuję się, idę tu, wejście. To już ten, kto tak bardziej chce, właśnie, uwaga, teraz cię ściąga do siebie. O, uderzy, tak wszedłeś? Tu i teraz po tym uderzeniu lekko głowa. Nie? Czemu tyle wersji? Żeby każdy mógł wybrać coś dla siebie, bo jeżeli nie będziecie przekonani yy, po prostu do tego, co robicie, to powtarzanie po każdym instruktorze nic wam nie da, bo w stresie i tak tego nie zrobicie. Musicie, każdy instruktor jest bazą, każdy, to jest naturalne. Natomiast potem musicie znaleźć swoją ścieżkę i swoje ulubione elementy, które wierzycie, że dacie radę wykonać. Nie? Patrz, o, krocze, to już dzisiaj ćwiczyliśmy, patrz, kolano wewnętrzne, o, łokieć nawet tu, patrzcie, wejście. O, o, nie, patrzcie, o, lekko, środek. Tu trzeba uważać, nie? Wejdź, o, wejdź, o. Z uderzeniem. Tak, nie? Ważne, patrzcie, żeby zachować, o, teraz pokażę miękkość, nie? Czym twardo, to nie jest źle, tylko wtedy musisz też mocniej uderzać, nie? Czym bardziej miękko, patrzcie. Wejście, to wygląda niewinnie. Wejście, nie? Nie? Kolano. Ćwiczymy.